Witajcie. Rozpakujemy sobie nowego mojego robota, Bosch OptiMUM tym razem, czyli M U M dziewięć. Yy, rozpakujemy go sobie, potem porównamy go z poprzednim modelem i akcesoria, które mam. Pokażę Wam, jak to ustawić, co i jak. No i, i potem będziemy robić jeszcze kilka filmików, pewnie jak sobie do, podokupuję różne inne akcesoria do niego, które się dokupuje, to Wam też pokażę. No dobra, szkoda czasu. Bierzemy się za, za rozpakowanie. Tutaj mamy jeszcze, bo ja już sobie obciąłem taśmą i popatrzyłem sobie, tu mamy y, kolorowe instrukcje obsługi, takie obrazkowe, o, żeby każdy mógł sobie łatwo zobaczyć. Tutaj mamy książki dwie w różnych językach, jest również polski. Nie wiem, czy w samym robocie będzie język polski. Zobaczymy. I mamy akcesoria tak, po pierwsze taki hak do zagniatania ciasta drożdżowego na przykład, czy ciasta kruchego. Słuchajcie, to kawał pręta, to tym zabić można by było. Tak to wygląda. Kolejne, taki uniwersalny do mieszania różnych ciast, do mieszania yy, na przykład resztę ciasta z, z pianą, czy takie różne rzeczy. To yy, albo pokażę Wam, jak będę miał tamten robot, jak będę porównywał, to Wam o tym opowiem jeszcze. Aha, jak już to mam, to Wam powiem. W tamtym robocie wkładało się akcesorium, tam powiedzmy ten, to, to coś do mieszania w ten sposób, że po prostu wkładało się i wyciągało się, pyk. Tutaj, żeby wyjąć, trzeba nacisnąć tu z boku dwa guziczki są. Także to jest pierwsza różnica. Ściągamy. Tak jest. I co? I wyciągamy samego robota. Ech. Ciężkie. Nic tu więcej nie ma. I teraz tak. E, może nie tak, tak wam tutaj pokażę z tej strony. Tu mamy dźwignię do podnoszenia całego korpusu. Tu sobie możemy nacisnąć te dwa i zdjąć tą ubijaczkę. O, to jest do ubijania śmietany, do piany z jajek i do, do różnych ciast, na przykład ciasta biszkoptowego też można tym robić. Pokrywka.
Która właśnie tak fajnie tutaj nachodzi, że, że się podnosi razem z tym z założonym akcesorium. Jest ten, ma dość sporą dziurę, żeby dodawać jakieś składniki przez nią, jak się miesza. Sama miska, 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 którą powinno się tak przekręca się i wyciąga. Ma takie dwa uszy, solidna miska. I to jest wszystko. Tu mamy pierścień jeszcze, którym się uruchamia urządzenie. I tu mamy na górze dodatkowe, nie wiem jak to się ściąga jeszcze, ale się dowiem. O, zwyczajnie na dodatkowe akcesoria jedna i drugie. Tak. Teraz Wam porównam z tamtym urządzeniem, co mam. Zaraz zobaczymy wszystko. No, jak widzicie, jak widzicie, wielkość tego jest, no, różnica. Tu mamy kabel w ten sposób, że jego się tak wpycha jakby na hama i on niby tu w tę dziurę wchodzi, ale nie ma żadnego zwijacza, tak jak w tym urządzeniu. I teraz zobaczcie sobie, proszę Was bardzo, to porównajmy sobie z tym. Jest różnica. Kolejna rzecz, tutaj wkładając to, to czasami robot nam się zatrzyma, że to sobie przyjdzie na przykład tutaj i wtedy nie daje się go otworzyć, bo to po prostu przeszkadza i tutaj ta opcja, do, co, tak do tyłu jak się daje, to wtedy on ma tak zwane auto ustawianie się i ustawia się właśnie w tej pozycji. Tutaj tego nie ma, bo w jakiej pozycji nie byłaby ta tutaj końcówka, to on, to on, znaczy to da się ją po prostu wyciągnąć. I teraz tak, w tym była jeszcze taka końcówka. Zamiast ubijania białek śmietany, to, to do ciasta biszkoptowego, na przykład zamiast tą samą robić, to, to była taka. Tutaj takiej nie ma. I w ogóle nie jest dostępna. Czegoś takiego nie przewidzieli. Po prostu tą końcówką robi się wszystko, co robiło się w tym, tą i tą. Ta końcówka do właśnie mieszania, do robienia mas, jakichś kremów czy coś. Tutaj, <laughs> to kolejne porównanie. Trzeba sobie ją było dokupić i ona, ja nie pamiętam, ale dziś koło stu złotych kosztuje taka końcóweczka. Tutaj mamy ją w zestawie i ona jest, no po prostu jest w zestawie i tyle. No i, i hak, który tutaj, tutaj jest też, tutaj też mamy, z tym, że tutaj jest, jak widzicie, każdy z taką osłoną.
Każda końcówka, każda akcesorium z taką osłoną, natomiast tutaj przy tym haku, przy tym haku tą osłonę sobie trzeba było założyć, tylko do niego ta osłona jest. Do innych takiej osłony po prostu nie ma. Ona mnie zawsze denerwowała, bo ciężko go było założyć przez tą osłonę, no ale taka konstrukcja. Kabel tego urządzenia mamy zwijany automatycznie, że o, sobie wyciągamy ile chcemy. Tyle go jest. No za długi to nie jest. I pociągamy i on się nam automatycznie zwija. To fajna, wygodna sprawa. I tu mamy przede wszystkim yy, dodatkowe rzeczy w menu, jak waga, jak specjalne czujniki do różnych yy, fajnych rzeczy, to wam jeszcze zaraz opowiem. I dodatkowe inne tam pierdoły. Dobra, włączmy go sobie i zobaczmy, co tu się dzieje.
No mów.
Yy, Po załączeniu robota od razu nam włącza się czas, ile nam pracuje urządzenie. To jest pierwsza rzecz. Żeby wrócić z powrotem do tego, to sobie do głównego ekranu, to sobie naciskamy dowolny przycisk, chwilę go przytrzymujemy. Następnie przytrzymując yy, przycisk zegara i plus, to sobie wchodzimy do menu. Tu mamy ustawienie języka, ustawienie głośności, jasności tego wyświetlacza i, i gramy, czy funty chcemy i tak dalej. Także, także takie ogólnie pierdoły. Języka polskiego niestety nie ma. Jest mi bardzo przykro z tego powodu. Więc tak, najpierw y, waga. Nam się urządzenie taruje. Jak pokażę, że jest zero gram, to możemy po prostu położyć cokolwiek i widzicie, ono nam od razu zważy. Ma również mikser czujniki. Tutaj y, sobie ustawiamy opcję tych czujników i mamy tak, na przykład śmietana. On w tej chwili się znowu taruje i zero gram, czyli śmietany w tym momencie nalewamy, ile tam chcemy, on wie, ile tej śmietany jest. Zamykamy ramię, przesuwamy to, te, to pokrętło do siebie, wtedy on, nie, od siebie, przepraszam, od siebie. Wtedy on zaczyna tutaj mieszać. Za chwilę to się tam blokuje, bo ono jest tak, że ja wam zaraz pokażę, jak się daje od siebie, przepraszam, nie, jednak dobrze mówiłem, do siebie. Jeszcze raz. Śmietana.
Jak dam do siebie na chwilę, nie, nawet wystarczy na chwilę, to on od razu właśnie włącza, te czujniki działają. Jak śmietana będzie ubita, to on się sam wyłączy i będziemy mieli gotowe wszystko. Po prostu pełny automat. Na czujnikach, jeszcze, znaczy co jeszcze możemy robić z czujnikami, za pomocą czujników, to już Wam mówię. Śmietanę możemy robić yy, pianę z białek, ubijać. W tym momencie również yy, czekamy, aż się nam wytaruje. Wlewamy białka, on wie ile, i tak samo pokrętło i, i on nam będzie robił tą pianę. I jeszcze możemy... O, error, dobra, nieważne. <laughs> Czasami się tak zdarza, jak za dużo Krzysio miesza. I jeszcze możemy robić ciasto drożdżowe, tylko w tym momencie zmieniamy tą, to mieszadło na hak i również wsypujemy składniki, włączamy i ciasto drożdżowe nam się robi. Teraz Wam jeszcze chcę pokazać, bo dobra, to nam zaskoczyło od razu, jak, natomiast jak on jest normalnie w takim trybie i dam do siebie, to widzicie? To jak chcę coś na szybko tak po prostu przemieszać, jak przytrzymam to dwie sekundy, to też nie myślałem, że to zaskoczy, ale nie. Natomiast w przypadku jak robimy, widzicie, sam jeszcze do końca nie wiem, jak robimy śmietanę, to wtedy jak to ten, to to, za, to, to zaskakuje, o, samo i się trzyma. Tak to działa. Natomiast tą stronę, no to wiadomo, obroty sobie regulujemy jak chcemy. No, tak to nam wygląda. Tu jeszcze mamy przycisk tego zegara, który możemy ustawić na minutnik, dzięki czemu on nam będzie odliczał na przykład od tam dwóch minut, czy trzech, czy piętnastu do tyłu do zera. I jeszcze jedna ciekawa opcja wagi, na przykład możemy sobie, jak włączymy wagę, to możemy sobie ustawić tutaj ile chcemy, na przykład pięćset gram i sypiąc sobie na przykład cukier pięćset gram, to on będzie nam odliczał do tyłu, do zera i im szybciej, im bliżej będziemy tego pięćset gram cukru tu nasypane, to on będzie pikał tym częściej, także będziemy wiedzieć, że już się zbliżamy, że tu już będzie pięćset gram tego, tego cukru nasypane. Tak to, tak to wygląda, jeśli chodzi o, o obsługę tutaj menu. Tak to wygląda. Warto by teraz było, słuchajcie, jeszcze coś tu pokazać, może jak ono ubija jajka, pianę z białek albo śmietanę za pomocą tego czujnika. Albo może w następnym filmie wam to pokażę. Jeszcze się zastanowię. Jakby coś, to na razie trzymajcie się. Cześć.